Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. No, coś mi bardzo słabo słychać. Ale chyba nawet wiem dlaczego. Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. No, coś mi bardzo słabo słychać. Ale chyba nawet wiem dlaczego. Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. No, coś mi bardzo słabo słychać. Ale chyba nawet wiem dlaczego. Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. No, coś mi bardzo słabo słychać. Ale chyba nawet wiem dlaczego. Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić.
Uwaga, teraz, żeby nie wybuchło z kolei.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. No, coś mi bardzo słabo słychać. Ale chyba nawet wiem dlaczego.
Teraz powinno być zdecydowanie lepiej.
Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić.
Uwaga, teraz, żeby nie wybuchło z kolei.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu.
Raz, dwa, trzy, jeszcze raz.
Bardzo słabo słychać.
Teraz powinno być zdecydowanie lepiej.
Ale chyba nawet wiem dlaczego. Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić.
Dobra, jeszcze. Wytyj filtr damy jeszcze 25.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Bardzo słabo słychać.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale chyba nawet wiem dlaczego. Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić.
Dobra, jeszcze. Wytyj filtr damy jeszcze 25.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Bardzo słabo słychać.
Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale chyba nawet wiem dlaczego. Ustawienia OBS-a mi się ostatnio zresetowały i muszę podgłośnić.
Dobra, jeszcze. Wytyj filtr damy jeszcze 25.
Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Dobra, już wiem, co jest nie tak, teraz powinno być dobrze.
Raz.
Szanowni, to jest coś tak absolutnie nieprawdopodobnego, że muszę to skomentować jako pilot i jako osoba, która lata w symulatorze na to lotnisko, bo pamiętajcie, że jest to lotnisko, które wymaga najwyższego ich stopnia uprawnień, żeby lecieć na Maderę. Natomiast to, co tutaj się wydarzyło, powiem wam tak, no, interesuję się lotnictwem 36 lat. Oglądałem na YouTubie, w telewizji, naprawdę nie chcę myśleć nawet ile tysięcy lądowań oglądałem. Sam osobiście wykonałem w symulatorze kilka tysięcy lądowań, z czego naprawdę grube kilkaset było, kilkadziesiąt tysięcy, przepraszam, wykonałem lądowań na symulatorze na przestrzeni 8 lat, z czego przynajmniej kilkaset, jak nie kilka tysięcy wylądowałem na Maderze i powiem wam, że nawet w symulatorze nie zrobiłem Tak ekstremalnego lądowania jak tutaj pilot w rzeczywistości. To, że ten Airbus <laughs> wytrzymał to lądowanie, że przednia goleń się nie złożyła, to jest naprawdę coś absolutnie niesamowitego i naprawdę kolejny raz gratulacje dla Airbusa za to, że robią samolot, który po prostu no nie składa się jak <laughs> domek z kart. Ostatnio nie wiem, czy interesujecie się lotnictwem, ale Airbus A350-900 po lądowaniu w Tokio w Hanedzie rozbił swoimi kołami właściwie i dołem całej jakby no, struktury samolotu. Rozbił praktycznie w drobny mak Dasha, który stał przed nim. Lądowanie odbywało się w nocy, piloci dostali zgodę na lądowanie i przed nich niestety wjechał Dash. Nie mieli szans go zobaczyć, więc tutaj absolutnie nie ma winy pilotów. Rozbili go w drobny mak, samolotem nic się nie stało, poza tym, że się zatrzymał, wszyscy pasażerowie zdążyli wyjść, no i dopiero potem samolot spłonął, ale nikt z pasażerów i w ogóle nikt z tego Airbusa nie odniósł żadnych większych obrażeń. Natomiast wszyscy w Dashu, chyba poza kapitanem, który w ciężkim stanie trafił do szpitala, nawet nie obserwowałem, czy on przeżył tą katastrofę, czy nie. Poza nim pozostali członkowie załogi zginęli. Także tytułem wstępu tyle chciałem wam powiedzieć. Teraz zobaczcie, co się wydarzyło na Maderze, bo to naprawdę jest absolutnie nieprawdopodobne. Mówię, 35 lat oglądam filmiki, między innymi najczęściej z Madery, bo to jest lotnisko, które słynie z tego, że jest jednym z najtrudniejszych na świecie, nie tylko przez to, że jest zakręt do lądowania na pasie 05, ale również przez to, że bardzo często są tam niekorzystne warunki pogodowe, wieje silny wiatr z północy i to nie jest wszystko, ponieważ ukształtowanie terenu od strony północnej są góry, są dwie kotliny, gdzie wiatr nabiera rozpędu, jest tam większe ciśnienie i wywala na obu końcach pasów, jak zobaczycie na topografię terenu, akurat są te dodatkowe podmuchy, więc jak wieje z północy, to lądowanie na obu kierunkach, głównie na 0,5 się ląduje, jak wieje z północy, chociaż może wiać tak z północy bardziej od zachodu, wtedy mogą się odbywać również lądowanie na pasie 2-3 i w obu przypadkach są to naprawdę bardzo, bardzo trudne lądowania. No i tutaj jedno właśnie z takich lądowań z trudnymi warunkami pogodowymi było, z którym musiał się mierzyć pilot Airbusa A321. Także może przejdźmy do filmiku i zobaczcie, co tu się wydarzyło. To jest naprawdę absolutnie nieprawdopodobne. No tu się zapowiada, że jest dobrze. Dość stabilny lot. Leci sobie TAP. Portugalska linia lotnicza. Końcowe wyjście z zakrętu, ustawienie się w osi pasa i sekundy, sekundy od przyziemienia. Słuchajcie, zwróćcie uwagę na morze, jak jest bardzo pofalowane. Ewidentnie widać, że wieje. Za chwilę zobaczycie jeszcze windsocka.
O, już widać windsocka w lewym dolnym rogu, więc wiatr jest praktycznie na granicy tego, co w ogóle wolno dostać zgodę do lądowania, tak? Nie zmienia to faktu, że naprawdę mocno wieje. Zwróćcie na ten wingsock, on się telepie. No i zobaczcie, co tu się dzieje. Mamy nose down, tak? Czyli pilot chce po prostu, jest zbyt wysoko, dostał podmuch, więc chce zejść niżej. Jest to jak najbardziej na tej wysokości jest to jeszcze normalne. I zobaczcie, nose down. Teraz praktycznie z pozycji obserwatora wydaje mi się, że przednia goleń też jest niżej niż tylna. No i zobaczcie, co się dalej dzieje. Zobaczcie, co się dalej dzieje. Tutaj to już jest naprawdę, tutaj to już jest pikowanie wręcz. Także tak bardzo musiało wiać, że ten samolot pomimo tego, że musicie też wiedzieć, że on na tym ustawieniu klap, a wydaje mi się, że tutaj jest maksymalne ustawienie, samolot jest tak skonfigurowany, że ten przód rzeczywiście jest wtedy niżej, więc żeby lecieć płasko, paradoksalnie to nie będzie wcale lot, że mamy przednią goleń równo z tylnymi. W takim układzie samolot będzie leciał do góry, więc to ustawienie jest jeszcze normalne, żeby mieć ten kąt, który chcę osiągnąć. I teraz zobaczcie, co się dzieje dalej. Następuje wyrównanie, tak? Czyli normalna sytuacja, ale on leci do góry mimo wszystko. Zobaczcie, wypoziomował samolot przy tym ustawieniu klap, przy tym podmuchu, przy tej prędkości nadal skrzydła generują pozytywną siłę nośną, więc samolot mimo to leci do góry. Pilot jest już na końcowej strefie. Zwróćcie uwagę, że jest na przedostatnich liniach, to znaczy, że on ma w tym momencie, zostało mu kilkanaście metrów, żeby posadzić samolot. Jeśli tego nie zrobi, to musi odejść na drugi krąg. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że na górze nad samolotem i nad samolotem z lewej strony macie kolejne dwa windsocki, które wskazują na to, że naprawdę potężny wiatr wieje w tym momencie i ten pilot musi z tym walczyć. Zobaczcie teraz, co się dzieje. On daje nose down, chce koniecznie wylądować. Nie wiem, może mu się chce do toalety. Nie chce odchodzić na drugi krąg. Pytanie w ogóle, które to było lądowanie? Nie sprawdzałem tego. Być może to było pierwsze lądowanie, a być może to było trzecie. I po prostu miał już dość i naprawdę chciał ten samolot posadzić. Zobaczcie, co tu się dzieje. Pierwsze przyziemiło pierwsze przednie koło. Słuchajcie, nie ląduje się nigdy samolotem na przednie koło, chyba że ma dwie golenie z przodu i goleń skrętną, nazwijmy to z tyłu, czyli w ogóle inny typ samolotu, na przykład samoloty akrobacyjne. Natomiast wszystkie obecnie latające airlinery, czy Boeing, czy Airbus, czy nie wiem, CRJ i tak dalej, Bombardiery, wszystko, nawet Dashe, <laughs> wszystko ma przednią oś skrętną i jedną goleń i dwie z tyłu. One są przeznaczone do lądowania. Tam jest przede wszystkim amortyzatory i cała siła tam ma uderzyć w trakcie lądowania. Zresztą wylądował na przednim kole. Zobaczcie teraz, co się dzieje. Teraz dobiły tylne koła. Ja naprawdę nie chciałbym być w tym samolocie ani jako pilot, ani jako pasażer. Po prostu zobaczcie, tu jeszcze... Zwróćcie uwagę, co teraz się dzieje. On jest jeszcze w tym momencie w powietrzu. Go odbiło do góry. Zobaczcie, znowu przyziemia przednie koło. Dalej tylne koła są w powietrzu. I teraz następuje dopiero przyziemienie całego samolotu.
i wytracenie prędkości. Naprawdę możecie szukać filmików na internecie, nie znajdziecie takiego lądowania. Być może takie były, ale nikt ich nie nagrał, natomiast z lądowań, które zostały nagrane, to jest coś naprawdę arcy, arcy nieprawdopodobne, to co dzisiaj zobaczyłem. Mówię, oglądam lądowania 35 lat, ja takiego lądowania ani w symulatorze przez początkujących, ani mi osobiście, chociaż nie ukrywam, kiedyś takie dość podobne zrobiłem w X-Plane 12, <laughs> ale to był błąd symulatora, a nie do końca. Tam jest jeszcze problem praw fizyki w X-Plane 12, ale to temat rzeka, może na innego streama. Także naprawdę, no ja jestem w ciężkim szoku, także musiałem się z wami podzielić moimi spostrzeżeniami jako osoby, która zna się na tym dość mocno. Naprawdę, to jest po prostu coś absolutnie niebywałego. Lądowanie w taki sposób po prostu. Na dole macie link do filmiku, jak chcecie, możecie sobie to zobaczyć jeszcze na dużym ekranie, bo tutaj konwersja <clears throat> transmisyjna będzie na pewno ta jakość tutaj odbiegała jakością od tego, co moglibyście zobaczyć. Także tyle na ten moment. Jeszcze dzisiaj lot w symulatorze z rolą moją w roli głównej jako pilot oczywiście w symulatorze. Tak wiem, masło maślane. Słuchajcie, ciężko się gada na żywo, szczególnie będąc w takich emocjach i po zobaczeniu czegoś tak absolutnie nieprawdopodobnego jak to lądowanie tego Airbusa. Także pozdrawiam i do zobaczenia na kanale. Pozdrawiam, cześć.